Dzień dobry, dzień dobry. Tak jak obiecałem, tak będzie druga część modułowego systemu skórzanego dla Kuby z UniversalSurvival. Zrobiliśmy mu na ostatnim filmie osłonę na ostrze i zawieszkę do paska. A teraz mu zrobię panel do plecaka i panel, który jednocześnie będzie można wykorzystać, przyłączyć pasek na ramię i nosić przez pierś. Do stworzenia było kilka koncepcji, rysowałem parę razy, rysowałem fikuśne, niefikuśne, ale sobie pomyślałem, że Kuba z uwagi na to, że będzie jechał z tym daleko i dużo chodził, to sobie pomyślałem, że im lżej, tym lepiej i mniej elementów też tym lepiej. Więc sobie narysowałem po prostu taki panel prostokątny, o, pyk. On będzie na molki. Tutaj u góry damy dwa deringi, czyli półokrągłe drutki. Mam sobie przygotowałem skrawki. Główną częścią będzie panel 8 na 10. Dwa paski do molków, żeby można było przywieszać. Jeden z jednego sobie zrobię szlufkę tu z tyłu, żeby można było mole zablokować. Oczywiście pętlę na trzonek, z tego zrobimy też mu zrobię zabezpieczenie takie na gumkę, bo to jest chyba dobra koncepcja. No i dwa deringi, 25 i dwa karabinki, czyki, karabinczyczyki, czyczyki do paska. A pasek się później wytnie i będzie gitarka. No i jedziemy. Ta linijka, którą widzicie, której najczęściej chyba używam, to jest prezent od Grześka, Olfy, taka podziałkowana. I jest kurczę genialna, jeżeli się robi coś ze skóry. Naprawdę super. Kąty, coś tam proste, coś. No mega opcja. Jest dosyć droga, bo kosztuje chyba z 6 dych, nie Grzesiek? Tak mniej więcej. Nie pamiętasz, ale wiem, że sprawdzaliśmy wcześniej kiedyś tam i była cholernie droga, ale jest warta kurde każdej złotówki, taka prawda. Czyli tak, mamy panel. O, panel też zaraz zaokrąglę. Tu będzie pętla. O taka, o. Dobra, i pod spodem będzie szlufka i dwa paski. Tak to będzie wyglądać. O. I jedziemy.
Tak, wiem, że mówiłem, że najlepszym zaokrąglaczem, szablonem do zaokrąglaczy jest dwuzłotówka, ale to nie o to chodzi, że jestem zakłamanym bydlakiem. Tylko chodzi o to, że czasem jest potrzebna mniejsza średnica. Ot i cała kałabania. Tak sobie pomyślałem, że w zasadzie to sobie dotnę jeszcze nawet z cieńszej skóry pasek, a czy nie pasek, ten panel, żeby było ładnie i żeby nie było mizdry, to zrobimy ten. To zrobimy dwie warstwy, nie? I tak będę to obszywał dookoła, a tak to się ładnie, ładnie będzie wyglądać po prostu. Nie będzie dużo cięższe, a będzie ładnie wyglądać. Dobra, paski. Paski do moli, szlufka do moli, dzyndzel do zatrzaska, to na ten, to sobie jeszcze wytnę 1,8 na 10. Obcinam krawędzie bewelerem, edge bevelerem i będziemy farbować. A, jeszcze może podziurkuję sobie od razu. O. Dobra, farbujemy. Wszystko mamy pofarbowane. Przebafujemy i przypalamy krawędzie, a później będziemy nitować i szyć. Zaznaczę sobie od razu do szycia. Założymy, zabijemy oczka od razu. O, zdrówko.
Dobra. Skręcam panel. Oczywiście tak jak wcześniej z Loctite'em, żeby nie było lipy, że się coś rozkręci. Przymierzymy gumkę. Już tak jak w tamtym, po prostu. O. Muszę ciasno zawiązać, bo... Ekstra. Ekstra, ekstra. Mamy wszystko chyba spasowane, więc smaruję klejem główne części, skleję. Wtedy podziurkuję, przedziurkuję sobie, dopasuję szlufkę tą blokującą mole, paski i zszyję wszystko do kupy. Obdziurkuję sobie całość, później dopasuję paski i szlufkę. O, taki jest plan. Mam poklejone, mam podziurkowane. Przyciąłem jeszcze, obszlifuję i pofarbuję krawędzie, bo jak tu będą deringi, to później może być to utrudnione. Żeby było łatwo i wygodnie, to zrobię to teraz.
Dobra, zszyłem całość, nawet nieźle wyszło, muszę powiedzieć. Teraz jeszcze tylko muszę opitolić tutaj te naddatki, zabić zatrzaski i zaraz wam pokażę całość, jak wygląda. Ej, fajnie wyszło. Tu się przyczepi pasek z karabinkami. Grzesiek mi pomaga, bo byśmy się nie wyrobili, a chciałem to koniecznie dzisiaj Kubie wysłać. Więc Grzesiek mi robi pasek. Jak Grzesiek? Tak jeszcze trochę. A, już, a, ładnie, to już ten. Będzie tylko trzeba... Elegancko, dziękuję bracie. Mamy pasek, zaraz będziemy ten. Zaraz będziemy wszystko montować do kupy. To jeszcze tylko przytnę, pofarbuję, przypalę, nabiję zatrzaski tu i będziemy testować. No i mamy finito. Mamy na pasek do spodni. I to jest teraz na... Fajne, kurczę, podoba mi się, nie głupie. To jest na pierś. O, nawet się tu tak dobrze teraz rysuje, że tak powiem, cycek. Dobrze, dobrze. Ej, spoko, to może być całkiem wygodne. Albo odpinamy karabinki. No i faktycznie to też można po prostu założyć na ten pasek. I przyczepiamy na molki. O, to ścięcie pod kątem dobrze daje radę. Pyk. Pierwsze. Specjalnie tu nie zszywałem na środku tej szlufki, żeby się łatwiej wkładało paski. I to chyba był dobry pomysł. Znaczy na pewno to był dobry pomysł. O. Widzisz coś tam w ogóle? Czy zasłaniam rękami?
Trochę zasłaniasz.
Dobra. Pyk. O. Tak. Hawk. Pyk. I pyk. No. Modułowy, skórzany system zawieszenia tomahawka, gdzie popadnie.